Dzień dobry, moi drodzy. Dziś bardzo szybko, ponieważ całą majówkę prawie mnie nie było, więc sporo pracy do nadrobienia. Ale ponieważ obiecałem sobie pracować nad systematycznością, więc nie chcę przerwać ciągłości rozkminek i kilka słów odnośnie właśnie tej majówki i pracy do Was skieruję. Wielu z Was słucha tych moich wynurzeń po to, by stawać się lepszymi, by się wewnętrznie rozwijać, pracować nad sobą, osiągać sukcesy. I teraz szybka i bolesna prawda, która odróżnia przeciętniaków od ludzi wygranych. Co robiłeś przez majówkę? Przez ten długi weekend? Wiele osób po prostu imprezuje, chilluje, rozpala grilla, spotyka się z rodziną, ze znajomymi, wyjeżdża gdzieś. Jednym słowem, większość w jakiś przyjemny sposób marnuje ten czas. Inni przeznaczają wolne dni na intensywną pracę nad swoim rozwojem, pasją, nawet właśnie nad pracą. Chcą podgonić projekty, zrobić jeszcze więcej. Wykorzystać czas, gdy inni nic nie robią, na to, by ich wyprzedzić o tych kilka dni. To są wymiatacze. Ich jest na świecie niewielu, podobno 1%. Większość z nas w jakiś sposób majówkuje. Nie zrozumcie mnie źle, nie mówię, że nie powinniśmy, ale jak to w życiu bywa, jest pewne ale. Uwielbiam książkę Granta Cardone 10x lub 10x, jak kto woli. Jest tam taka krótka historyjka, postaram się Wam ją szybciutko streścić. Grant Cardone, autor książki i systemu 10x, jest amerykańskim multimilionerem, który do wszystkiego doszedł sam. Być może jest już miliarderem, nie wiem, nie śledziłem tak dokładnie ostatnich jego statystyk, ale przyjmijmy, że jest multimilionerem, oczywiście w amerykańskich dolarach, to i tak wystarczająco dużo. Jest to wymiatacz. Cokolwiek robi, robi to lepiej, mocniej, z lepszymi rezultatami niż ktokolwiek inny. Jest tytanem pracy, biznesmenem. W książce opowiada fajną historyjkę, w sam raz na dzisiejsze moje przemyślenia. W pewien niedzielny wieczór, podczas oglądania meczu, bodajże amerykańskiego futbolu, to był jakiś ważny mecz typu finał finałów, otrzymał wiadomość od znajomego. Sparafrazuję wam tutaj treść rozmowy SMS-owej pomiędzy nimi, bo nie pamiętam dokładnie wszystkich słów. Znajomy pisze: Grant, potrzebuję natychmiast 10 tysięcy dolarów, aby w tym miesiącu utrzymać firmę na powierzchni. Co mam zrobić? Grant odpisał: a oglądasz teraz mecz? No oczywiście. To jak śmiesz pytać mnie, co masz zrobić, by zdobyć 10 tysięcy? Wyłącz telewizor i dzwoń do klientów. A tak na marginesie, nie potrzebujesz 10 tysięcy, tylko 100 tysięcy, bo inaczej twoja firma w przyszłym miesiącu utonie na dobre. Zabieraj się za robotę.
Na to znajomy po chwili odpisuje. Ale przecież jest niedziela. Czy w niedzielę nie powinno się odpoczywać? Owszem, odpowiada Grant. Powinno się odpoczywać, ale tylko pod warunkiem, że ciężko pracowało się przez ostatnie 6 dni. Zabieraj się za robotę. Uwielbiam tę historyjkę. Gdzieś kiedyś słyszałem jej inną wersję wyciągniętą z Biblii, mówiącą: Bóg ustanowił siódmy dzień dniem odpoczynku, ale tylko dla tych, którzy w pozostałe 6 dni pracowali. Pozostali powinni w niedzielę nadrabiać. Zatem wracam do pytania o majówkę. Co robiłeś przez te dni? Na co je poświęciłeś? Na obijanie się, oglądanie telewizji, grillowanie, czy na pracę nad sobą, nad swoją pasją, nad wejściem o stopień wyżej? Nie twierdzę, że odpoczynek nie jest ważny. Jest. Ale pamiętaj, że ludzie sukcesu to ci, którzy postępują inaczej niż większość. Sukcesu nie osiąga się przez odpoczywanie, ale przez wykorzystywanie na rozwój czasu, który inni przeznaczają na odpoczynek. Ale okej, jestem realistą i wiem, jak jest. Wierzcie mi, wiem, jak jest. Istnieje jeszcze jeden ważny aspekt tej całej rozkminki. Nawet jeśli tak jak ja, w majówkę niewiele zrobiłeś z różnych powodów. Chciałeś odpocząć, przyjechała rodzina, znajomi, gdzieś cię wyciągnęli, a może sprzątałeś w domu, w garażu, bo raz na rok przecież trzeba, nie? To jeśli chcesz być człowiekiem sukcesu, musisz teraz postąpić inaczej niż większość. Większość od poniedziałku pójdzie zwyczajnie do pracy, tak jak należy. Ale tylko zwycięzcy zdadzą sobie sprawę, że tych kilka dni majówki już nie wróci. Nikt im nie odda tego czasu i ten tydzień, ten, który teraz jest, poświęcą na pracę, ale ze zdwojoną siłą, ze zdwojonym wysiłkiem. To odróżnia średniaków od najlepszych. Najlepsi, nawet jeśli coś zawalili, pozwolili sobie na chillout, to potem nadrobią to, wiedząc, że nie mogą iść tempem przeciętniaków. Tak więc przepraszam Was, muszę kończyć, bo mam 2 razy więcej odcinków do nagrania. Miłej i intensywnej pracy.